Babciu! Dobra, lecimy. Albo wiecie co, bo w sumie mamy dwie opcje. No albo go zabijemy, albo strzelimy tam, ale wydaje mi się, że... Ty, gdzie on jest? Nie ma go? Jest. No, siemanko, siemanko, z tej strony nami. Misio! Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku po raz kolejny spróbujemy uciec od domku, od Granny, który znajduje się gdzieś chyba w lesie, z tego co mi się wydaje, razem z misiem. Tylko teraz spróbujemy zrobić to na hard. Pisaliście mi juniorski, teraz na hard, teraz na hard, zagraj w końcu na hard. Okej, dobra, gramy na hard w Granny chapter pierwszy. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Granny, zostawcie koniecznie tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem łapeczek w górę. I musicie napisać jeszcze w komentarzu coś takiego jak na przykład hashtag misio. Ja teraz ubieram moje okulary. Albo nie, wiecie co? Nie ustawiajcie hashtag misio, tylko zróbcie hashtag misio, misiokulary. Lecimy z tym, bebe! Dobra, żeby was nie, nie okłamać. Play, difficulty, hard, nie lecę na extreme, nie ma szans. Ja jestem w ogóle ciekawy, jak to będzie. Ja sobie tutaj w ogóle y, zwiększę ton, żebym ja tutaj na maksa widział, bo ja to mam mega ciemno. Ja jestem w ogóle ciekawy, na jakiej zasadzie działa hard mode, gdy chcemy uciec tym, yy, tą kanalizacją tam. Czy tam w ogóle mamy coś innego? Jakieś dodatkowe loki, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. W każdym bądź razie teraz może być mega ciężko, ponieważ my musimy wiedzieć, gdzie iść, wiedzieć, co robić i musimy uważać na pierdzące, jak to się mówi, te, no te łony tutaj. No już pierdło, co to tu jest? To jest nic. Ale Granny już tu idzie chyba. Zamykaj no na wieży, ja tu jestem już! <laughs> Moi drodzy, <laughs> dzień drugi, ja ledwo co zacząłem grać w Granny Hard i już mamy <laughs> dzień drugi. Ale wytrwali się nie poddają. Nie wiem, czy zrobimy tak, że ja sobie po prostu, no spróbujemy uciec właśnie kanalizacją. Ale jestem w ogóle też ciekawy, dlaczego Granny była gdzieś tu? Jak ona powinna... Tu? Ja wiedziałem, że to pierdnie teraz, nie? Ale ja sobie pójdę na spokojnie tu. I ona nie wie, że ja tu jestem. Ja jestem w ogóle ciekawy... O, witch handle. No nie wiem, czy mnie widzisz, ale ja bym bardzo chciał zacząć dzień od tego, że otrzymamy, wiecie co otrzymamy? Od razu z miejsca. Co tutaj mamy? Remote control. Zrobimy tak, pa. Patrz teraz to. Patrz ten trik. Cyk. Nie oddał żadnego odgłosu, aż się zdziwiłem. Remote control.
Zrzu- no zrzuć to. Ty, to nie chcę spać, patrz. O Jezus. Dobra, musimy zrobić tak. Cyk. Dwa razy to zrzucimy. Ona jest, ona jest podniecona, ona znowu tutaj powinna chyba przyjść, z tego co mi się wydaje. Ja sobie teraz... O... Ona chyba jednak teraz tutaj przyjdzie. Tak mi się wydaje. Ale ja zrobię tak, że ja sobie zrzucę tego remote control tu. Nie oddał żadnego odgłosu, nie wiem też dlaczego. I nie wiem dlaczego tutaj na tej glinianej podłodze też żadnego odgłosu nie oddaje. O, jest Granny! I see you! Więc teraz zrobimy tak, że ja sobie po prostu przejdę tu. Zrzucimy to. I ona teraz tutaj powinna przybiec, ale ja mogę szybko zrzucić też to. Sprawdzić, co my tutaj mamy. Jakie to jest... Nie ma... Ej. Nie ma. Dlaczego nie ma? Przecież to tutaj... Wydaje mi się, że przecież tutaj powinien być jakiś... Jak to się mówi? O Jezu, jaki ja, jaki ja jestem głośny w tej grze. O, co tu jest? Special key. Okej. Więc ja sobie go dropnę tu. <laughs> Jestem głośny w tej grze, to jest niemożliwe. Ale dobra, przynajmniej wiemy, gdzie jakie e, przedmioty są. A part of shotgun. Mm, no za chwileczkę to sobie będę mógł wziąć, tylko ja jestem strasznie ciekawy, co my mamy tutaj na zewnątrz. Ale wydaje mi się, że tutaj będzie jak w standardzie młotek. No młotek zawsze tutaj jest. Nie wiem dlaczego, ale zawsze tutaj jest młotek. Nie, co my tu mamy? Engine part? To jest engine part? Engine part, ale my chcemy uciec, my chcemy uciec tym głównym wyjściem. Dobra, zadzwonimy może tu. Ona tutaj powinna za chwileczkę wyjść. Jak ona tutaj przyjdzie, to ja zejdę szybko do piwnicy zbudować shotguna. Miejmy nadzieję, że za chwileczkę znajdziemy dwa kolejne przedmioty. O, co my tutaj mamy? Wheel crank. Wheel crank do czegoś był potrzebny. Eee, u tej. U Angelin, prawda? Może zrobimy tak, patrz. O jest! Ja to zrzuciłem tam. I miejmy nadzieję, że ona tam wejdzie. Dobra, idzie podniecona. Ona wie, że ja tu jestem! Nie no, bez przesady, no skąd ona wiedziała, że ja tu jestem? Dobra, ja stąd uciekam. Ja stąd lecę, czym prędzej. Nara. Mamy pepper spray. Spray. Dobra, nara! Ja to dropnę. Patrz. Cyk. Pułapka! Dobra, nara. Ona już tu idzie. Nara! No muszę wam powiedzieć, że ta gierka na hard jest troszeczkę hard. Ale ja teraz... No nie. Ona wie, że ja tu jestem chyba, prawda? Dobra, cyk. Robimy tak. Ja tu pierdłem. Cyk. Cyk. Dobra, ukrywaj się. Mamy już książkę, więc Angel da mi kluczyk i będziemy mogli tam rzucić tego Will coś tam. Dobra, może zróbmy tak.
Że ja odstawię tutaj tą księgę. Tutaj mamy w sumie mm, klucz ten jakiś tam, ale my go tutaj teraz nie potrzebujemy. O Jezu, pułapka. Niech będzie. I let's go. Co my tutaj mieliśmy? Tutaj nic nie ma. Tu jest tylko Teddy, a Teddy'ego będziemy potrzebowali, ale troszeczkę później. Dobra, let's go, nara. Zrzuć tutaj coś. Czemu to nie chce spaść nigdy? Ona teraz tutaj powinna przyjść, a my w końcu może po prostu zrobimy tak, że patrzcie, no mamy tutaj to, wheel crank. Cyk. I niech ona w końcu tam wejdzie. No przecież ona nie powinna mnie tutaj widzieć. Tu, o. Dobra, leci. Czy ona wie, że ja tu jestem? Dobra, weszła tam. Cyk. Cyk. I cyk! Nara! Dobra, na chwileczkę mamy z nią spokój. Wydaje mi się, że tutaj będziemy mieli chyba z dwie minutki. No chyba, no miejmy nadzieję, że tak będzie, no. To dawaj, ja polecę szybko tu, sprawdzić, co my tu mamy. Mel melon i numer jeden, dobra. trzydzieści sekund? Oh my god. No dobra, niech będzie. Że tylko trzydzieści sekund. Czy jest tutaj coś jeszcze ciekawego? I pamiętajcie, że numer jeden, co to jest? Battery. Battery? Nie no, tego nie potrzebujemy. Wyłaź tu szybko na dół! Oh my god, ona mnie zauważyła, nie? Ona tu stoi gdzieś chyba. No jest tu, pa, pa jak się patrzy. Ale się przestraszyłem teraz. Dobra, tu niczego nie ma. Możemy sobie zejść na dół, bo wydaje mi się, że wszystkie inne przedmioty będą tutaj u Angelene. Ja jestem w ogóle... O, jest part of shotgun, patrz. Widzisz? Cyk. Tutaj wydrop. E, dobra, to gdzieś tam spadło. O, jaki fajny pajączek, siema! Ja jestem w ogóle ciekawy, jak Angelene będzie szybka. Czekaj, gdzie ona jest? Bo jej na razie nigdzie nie słychać. Młotek! Tutaj jest młotek? No dobra, no to weźmiemy sobie młotek. Co my tutaj mamy ciekawego? Tu nic nie ma. A tu? Tu sobie może od razu wyrzucimy ten młotek. Cyk. Żeby... Gdzie on zleciał? I dobra, jest tam. Żebym ja od razu wiedział. Oh my god, ona też jest szybka! Jak ona jest na hard, to ona też jest szybka. Siema! Jak ona w ogóle wygląda, jak naprawdę, taka babcia Jadzia. Dobra, lecimy szybko do windy, dawaj. Szybko, cyk. Winda. Dobra, i jedziemy, let's go. Pamiętajcie, numer jeden. A w bramce numer jeden mamy cutting pliersy. Dziękuję. Ja teraz nie wiem, czy my tymi te cutting pliersami możemy przeciąć to. Nie, I need chain cutters, widzicie? Więc to nie działa. Ale nie widzę tutaj żadnego dodatkowego zabezpieczenia, aby uciec kanalizacją na wersji hard. Ja bym w sumie chciał wyjść teraz tędy, ponieważ tutaj mamy młotek, a młotek mi się mega przyda. Nie tu, tu. Dobra, podnosimy hammer. Tutaj muszę gdzieś na pułapkę uważać, bo gdzieś tutaj Granny pułapkę ustawiła. A co to jest? Code! Padlock code! Ooh. Dobra, co my tutaj mamy?
Ty, bo tu za chwileczkę wszystko spadnie, nie? Ona tu za chwileczkę przybiegnie. Co tu jest? Wooden stick. O! Szkoda, że tutaj drabiny nie ma, aby stąd wyjść na dwór, nie? Na zewnątrz. Da się stąd jakoś wyskoczyć? Przecież ja powinien się tutaj jakoś podtegować, nie? A to nie działa, no bez sensu. I teraz robimy tak. Cyk, cyk, cyk. Plank. Place. Teraz stąd uciekamy, dobra, ona sobie tutaj przyjdzie. Zobaczymy, co my tutaj ciekawego mamy. Master Key, no nie potrzebuję Master Key'a. O, idzie tu. Dobra, dawaj mi Special Key'a tu. I co my tu mamy? A part of shotgun. Chyba jesteśmy uratowani. Ja tam widzę chyba gasoline i nie wiem, co tam jest. O nie, dobra, idzie Granny. Ale ja zrobię tak. Myk. O Jezus Maria, no. Dawaj, leci szybko. Bo tu nie ma czasu. Napierdolę, ona już to leci! Co za babcia, ej. Dawaj tutaj, szybko ustawiamy shotgun. Raz. Czy ona tu przyjdzie? Chyba nie. Ona chyba nie wie, że my tu jesteśmy. Dobra, mamy shotguna. Ja teraz mogę w końcu w nią strzelić, więc ja sobie zrzucę tutaj tego shotguna. Niech ona tutaj przybiegnie do mnie. Babciu! Dobra, lecimy. Ale dawaj, bo... Minuta, dobra, mamy minutę. Ja muszę szybko zrzucić sobie, wiecie co ja sobie szybko muszę zrzucić? Eee, to co jest tam u góry, tylko gdzie tutaj były naboje jeszcze? Cyk, proszę bardzo. Naładujemy sobie naszego shotgunixa i patrzymy na szybko, co jest tu. Raz i dwa. Safe key. No dobra, weźmy sobie ten safe key, zobaczymy, co jest w safe'ie. A my tutaj... Chain cutter. Idealnie. Dobra, ja już tutaj mam przygotowane dwa przedmioty. Chain cutter i screwdriver. Ja bym jeszcze potrzebował... Wiecie, co ja bym jeszcze potrzebował? To, to otwieranie te, tego, te, tych wrót tam. Dobra, teraz, teraz jest nasza szansa, patrzcie to. Jesteśmy już tu, spoko. Chain cutter, okej. Otwieramy i patrzymy, co tutaj mamy. Miejmy nadzieję, że tutaj będziemy mieli, wiecie co? Kluczyk, który nam pomoże uciec już stąd. Patrz. Skagwell, no na serio? Wooden stick też już mamy. No i potrzebuję jeszcze tylko ten rusty key. Gdzie on może być? On chyba będzie u góry, u Bartka. I mamy już wooden stick, więc brakuje mi tylko i wyłącznie misia. No i ten kluczyk tu. No ale ja jeszcze potrzebuję to. Wheel crank. Idzie Granny. Pozbędziemy się jej na minutkę. Od razu załadujemy sobie ammo. Albo wiecie co, bo w sumie mamy dwie opcje. No albo go zabijemy, albo strzelimy tam, ale wydaje mi się, że... Ty, gdzie on jest? Nie ma go? Jest. Oh my god!
Oh my god!
A co teraz się stało? Przepraszam bardzo. Tu jest ten shotgun. Dobra, mogę go dźwignąć. Także jest spoko. Ale czekaj, czy ja mogę strzelić tam, żeby to się... Ten, tak jest, zrobiło? To, to nie działa.
To z tym akurat nie działa. To jak ja się tam mam dostać? Meat położyć? Albo weapon kit? O, siema babcia. Co tam słychać? Ja jestem też ciekawy, co my... O, tu jest meat. Okej, patrz. Shoot. Dobra, otworzyliśmy. Granny tutaj przyjdzie podniecona. Więc my od razu będziemy mogli rzucić tutaj pułapkę. Pa, drop. Ona chyba tutaj przyjdzie zaraz. Idzie, idzie, idzie. Dawaj! Yes! Sub-Zero Fatality! Bang ją! Ale tylko trzydzieści sekund. No dawaj, Granny, no przecież ja nie mam czasu na takie pierdoły, no! Jejku, dlaczego to tak działa? Czasami tak się zbugowane, że to jest niemożliwe. O nie! Czemu ona się tutaj pojawiła? To jest bez sensu. Czwarty dzień. Dobra, więc jeżeli mamy tylko i wyłącznie jeszcze Rusty Key'a, więc ja muszę wziąć szybko misia. Ona teraz tutaj przyjdzie, Granny. Rozwali się znowu Sub-Zero Fatality. Tylko najgorsze jest to, że jak ona się tak roz... No dawaj, idziesz, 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 lecisz. Ja mam tego trapa jakby co. Okej. I my teraz mamy bardzo mało czasu na to, aby wziąć tego misia. Czekaj, ja go dropnę tu, tą pułapkę. Bierzemy misia. I czekaj, ja chyba, ja chyba poczekam na Granny. Aż ona za chwileczkę się znowu gdzieś zrespawni. Dobra, leci! Yes! Dawaj Tediego. I lecimy. Dobra, nara Granny, nara, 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 nara. Ty zobaczcie w ogóle, że teraz nie ma tu, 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 tu. Bo Granny nie ma. Dobra, jesteśmy już z misiem. Co się tam dzieje? Jesteśmy już z misiem w piwnicy. Więc teraz już tylko zostało to, że ja sobie po prostu wezmę tego Rusty Key. Tu jest gdzieś chyba... Co to? A jeszcze to pod... Nie, nie potrzebuję chyba tego. Dobra, bo ona się tutaj gorączkuje. Widzicie? Dobra, mamy już tutaj misia jakby co. A gdzie ja mam, te... gdzie ja miałem tego Rusty Key'a? Czy to było... Tu gdzieś Granny była przed chwileczką. Oh my god, ona mnie widzi! Okej. Czekajcie, bo ja muszę iść po Rusty Key'a. O nie! No, no zniknął mi ten przedmiot znowu. Ej, ten przedmiot mi zniknął. To jest bez sensu. Wiecie, dlaczego ten przedmiot mi zniknął? Bo Angelen tutaj gdzieś przyszła i go nas depnęła i on się gdzieś zaś gdzieś steleportował, no. Ale ba... To jest Cogwell. No a gdzie jest ten Rusty Key? Ja muszę iść szybko... Dobra, nara! Ja sobie wezmę tego shotguna jakby co. Ja muszę iść też szybko na dwór. Dobra, jest, mamy go. Połowa sukcesu. Dobra, otwieramy wrota! Let's go! Kanalizacja otwarta. Teraz możecie mi pisać, że udało mi się przejść Granny na hard mode, bo otworzyliśmy wszystko, ale dla mnie najważniejsze jest też to, abyśmy zdobyli misia i na hard mode uciekli razem z tym misiem. Yes! Let's go! <laughs> Mamy, moi drodzy, misia! Yeah! Ona jest strasznie zdenerwowana. Nara! Uciekamy z misiem, moi drodzy, na hardo. Tak szczerze, Nie wierzyłem, że mi się uda. Ale na hardo się udało. Jak mi się już udało przejść na hardo z misiem, to już wszystkie gry przeszedłem. Ice Scream cztery, siedem, sześć, pięć, dziewięć, osiem, Granny jeden, dwa, pięć. Wszystko przeszliśmy na hardo, ok? Może się tak zaliczyć? Okej. Nara! Lista wspierających, dziękuję. Inne takie śmiechowe filmiki, horrorki. Zapraszam bardzo serdecznie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!